Portret kardynała. Epidemia. Reżyser Ra w prawej dłoni trzymał srebrne pióro, w lewej natomiast spory arkusz pergaminu.
To dla ciebie, książę.
Co mam z tym zrobić?
Jak to co? Nie domyślasz się? Masz napisać dla naszego teatru. Najpiękniejszy na świecie, jak też w zaświatach. Poemat o miłości.
Zamurowało mnie. Prze- przecież ja, ja nie umiem pisać poematów, wydukałem drżącym głosem.
Wiem, że potrafisz. Wszyscy czytaliśmy twoje pamiętniki.
Naprawdę?
Naprawdę. Stąd po naradzie całej rodziny doszliśmy do wniosku, że śmiało można ci powierzyć to ważne dla naszej sceny zadanie.
Pamiętniki pamiętnikami. To tylko proza.
Chociaż spróbuj. To dla nas bardzo ważne. Wiesz, jaką nazwę nosi nasz teatr? Nazwa zobowiązuje. A kiedy utwór będzie gotowy, przeniesiemy go na scenę. Twoje nazwisko przejdzie do historii. No, mój młody panie, szkoda czasu. Do roboty.
Z pewnym wahaniem wziąłem podane mi pióro i pergamin. Położyłem je na szerokiej poręczy tronu i zamyśliłem się. Od czego tu zacząć? Nad moją głową zaczęły zapalać się światła rampy. Jedno po drugim. Nie emanowały jednak zwykłymi kolorami. Były to raczej kompilacje, bardziej nawet kompozycje rozmaitych barw, żywych, mrugających. Biel zmieszana z czerwienią i błękitem, zieleń i złoto, czerń i purpura.
I wtedy przyszło owo natchnienie. Nie pochodziło z zewnątrz, ale z samego rdzenia mojej duszy. W najbardziej przepastnej głębi serca zobaczyłem rodzinny pałacyk w Powderze i oboje rodziców, młodych i pełnych radości, jak przechadzali się w białych, od świętych ubraniach po ogrodzie skąpanym w słońcu. Tak, to było to. Już wiedziałem, co chcę napisać. Wszystko, wszystko, wszystko zaczyna się od spojrzenia. W głębie oczu i serce. I zaraz grają na harfie westchnienia, myśli i szepty szlachetne. Hmm. W porannej przestrzeni światła i rymu budzą się wiersze, te od ukochanej. I gotów jesteś do wielkiego czynu i do stąpania po drogach nieznanych,
Niedługo potem ślub i wesele. Ty w bieli, on w czerni dostojnej. Słowa przysięgi, to znaczy tak wiele. Dla dni i nocy, życiem niespokojnym.
życiem niespokojnych.
Ruchem dłoni przywołałem oko Horusa. Tekst dla ciebie. Jego oczy, słońce i księżyc, rozjaśniły się z widocznym zadowoleniem. Ja zaś pisałem dalej. <clears throat> A potem w życie wpisana ta troska, by w codzienności wydobywać perły. W bólu i trudzie dźwięczy złota zgłoska, pisana miłością bez przerwy. W mistycznej kuźni miłość się dopełnia.
Kiedy dwa serca w jedno się przetapia i mimo bólów pozostaje wierna na znak dla swoich, dla świata.
Stąpając czasem po ścieżkach obrosłych, w lęki i strachy gdzieś w sercu ukryte.
Sięgajcie do dawnych poezji miłosnych, spajając lęk i strach z zachwytem.
Teraz podeszła do mnie Ankh. Bez słowa, za to w podrygach radosnego tańca zaaprobowała swoją kwestię. Pióro sunęło po pergaminie coraz szybciej. Gdy w każdej burzy błysk i deszcz i ciemność, gdy serce człowieka swe oko zamyka. Cóż, i w miłości taka jest kolejność. Po burzy słońce, chłód znika.
I płyną wam lata na łzach i uśmiechach. Tych czy tych więcej, któż zliczy? Są rosy radosne spijane w pośpiechu, a jutro zawsze pełne tajemnicy.
Srebrne pióro zatrzymało się. Do tronu zbliżył się pierścień Atlantów. Przetoczył się subtelnym i radosnym dźwiękiem po tekście. To dobry omen. Ruchy dłoni zaczynały już nie nadążać za myślą. Trzeba zamarzyć o dalekich krajach, by dotknąć rozumem i sercem inności, wzbić się w przestworza, zbłądzić na rozstajach. Czasem za cenę śmieszności.
Zatęsknić potem za rodzinną ziemią. Przez deszcz i słońce wypatrywać domu. I z lampkowina przycupnąć w fotelu. I łzę uronić. Cichą, pokryjomu.
Bardzo byłem ciekaw, co zdarzy się teraz, bo przecież nie zawiódł. Źle go oceniłem. Uroboros pełzał w zawrotnym tempie. Wkrótce poczułem go na trzewiku, potem na łydce, wreszcie na kolanach. Z ogromną ciekawością wsadził głowę w tekst. Czytał, co chwila wysuwając, to znów wciągając rozdwojony język. Znienacka spojrzał na mnie i lekko pokiwał głową. Trochę wbrew sobie, ostrożnie dotknąłem węża. Tym razem nie bronił się. Posłał mi niemal ludzkie, wdzięczne spojrzenie i zniknął, zostawiając tylko na mojej białej pończosze długi, wężowy, wielobarwny ślad. Czułem, że poemat ma się ku końcowi. Trzy ostatnie zwrotki pisałem już wolniej, jednak nie mogłem pozwolić sobie na jakiekolwiek rozkojarzenie, które zepsułoby całość. W płomieniu spala się to, co nietrwałe, zaś hart i siłę szlachetna rzecz bierze. Hartujcie zatem to, co dobre, piękne, na wieczność całą. W to wierzę.
Niech promień słońca, każdy wiatru powiew pozwoli zachwycać się sobą codziennie i patrzeć w ten urok oczu i serca. Pomimo lat niezmiennie.
I wasze święto pośród serc przyjaznych niech będzie źródłem siły i pewności, że całe życie w dniach chmurnych i jasnych Niesie potęga miłości. Odłożyłem pióro i wziąłem głęboki oddech. Światła rampy płonęły nadal. Teraz jednak ich blask był spokojniejszy i bardziej stonowany. Koniec. Westchnąłem. Może zabrzmi to dziwnie, ale odczuwałem spore zmęczenie. Pojawiło się również pytanie, kto odczyta ostatnie zwrotki. Lecz i na nie znalazła się wnet odpowiedź. Do tronu podeszła bogini Bastet.
Pozwól, książę, że ja to zrobię. Nie mogę się oprzeć.
Posłała mi ciepły uśmiech. Gorączkowe pytania rozpalały mnie coraz bardziej. Jaki będzie finał tych niezwykłych wydarzeń? Co za chwilę stanie się na scenie Wielkiego Teatru Miłości? Ach, gdybym miał choć odrobinę daru przewidywania rzeczy przyszłych, na pewno mocno bym poskromił swoją ciekawość.